Witam wszystkich dzisiaj. Zrobię sobie tier listę wszystkich opraw graficznych, opraw graficznych T V P dwa, jak widać tutaj, ile ich tu jest. Choć jest ich tu chyba więcej tych plików niż, niż opraw. Zobaczymy, ile ich tu jest, tych opraw, ile było T V P dwa, czyli potocznie dwójki, jak można by to powiedzieć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście opraw graficznych ma telewizyjna dwójka. Zaczniemy sobie od pierwszej oprawy. Hmm. Dobra, gdzie możemy ją dodać? No taka stara jest, ale, ale dobra, więc możemy dodać, że średnia. Średnia może być. Może być, że średnia. Dobra, kolejna. Nie, to raczej nie jest pierwsza, tylko przepraszam, zapomniałem o czymś. To, to jest chyba raczej... To jest raczej, nie wiem czy to pierwsza, ale tam coś takiego było, to już możemy dać. Nie, nie mam zdania po prostu. No od razu dać to, od razu na średnio mogę dać. Dobra, to jest fajne naprawdę, więc mogę dać tu. To takie, takie sobie, więc mogę dać na średnie. To nie wiem co to nawet było, to w ogóle bardzo dużo było tych jingli, przede wszystkim reklamowych było w ogóle bardzo dużo. Trochę mi się to nie podoba, więc mogę dać na słabe. Jeszcze w najlepszym nic tu nie było. To możemy dać to. To oni może takie proste, to i tak fajne. To jest. To jest taka pomarańczowa oprawa z taką dwójką. Muzyka też była fajna, nie wiem. Raczej fajna była muzyka, więc możemy dodać na, na fajne. O, a ta oprawa dwa tysiące dziesięć dwa tysiące dwanaście chyba. To była naprawdę, to było naprawdę, myślę, najlepsze, taka jak natura według chyba, nie wiem, natura właśnie tak jest według dwójki zrobiona. Więc to naprawdę chyba według mnie najlepsza oprawa tej stacji. Szkoda, że tak krótko po prostu była. No dobrze, dobrze, dobrze. Tu jest ta dwójka aż taka słaba trochę, nie wiem, taki efekt kalejdoskopu dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące piętnastego. Szkoda, że nie mówiłem wcześniej, jak w latach były te oprawy. Ale może wiecie. Tutaj Dobrze, gdzie tutaj to umieścić? Średnie może być. Albo nie wiem, może lepiej słabe. Słabe, jeszcze trzy oprawy pozostały. Tego nie liczę, co jest na końcu. Ta dwójka dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden. Też mogę dać, że czy fajne, może lepiej. Bo to tam takie bardziej niż takie zrobione komputerowo rzeczy, to tam bardziej jakieś wygląda, jakby to były jakieś tam ujęcia, coś takiego. A tamta dwójka tam z naturą to jest bardziej chyba jakby było to zrobione tak z grafika bardziej. Więc tamta oprawa najbardziej mi się podoba. dwa tysiące dwadzieścia jeden. Z tym nowym logo widać tutaj tę oprawę. Może również być, że, że fajne. Dlatego, że nie mam za bardzo tutaj zdania, jakie tu będą, czy to jest dobre, ale, ale no nie mam zdania, to to z tym znakiem zapytania to jest takie jakby najgorsze po prostu, ale no tutaj i ostatnie to z przywróconym logo, tym z dwa tysiące trzeciego roku. Właśnie dzisiaj mija rok od, od przywrócenia tego logo dla jedynki oraz dla dwójki. Tak, bo to był dwudziestego ósmego sierpnia. dwudziestego ósmego sierpnia ubiegłego roku to był. Więc co mogę tutaj... No dobra, i to już chyba byłoby na tyle. Więc ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku.